Eliphas Lévi odsłania jeden z najpotężniejszych symboli w całej zachodniej tradycji magicznej – pentagram. Definiuje pentagram jako znak absolutnej dominacji umysłu nad żywiołami. Twierdzi, że demony powietrza, duchy ognia, wody i ziemi są spętane tą pięcioramienną gwiazdą. Wyposażony w ten znak i odpowiednio przygotowany adept może ujrzeć nieskończoność i rozkazywać legionom. Lévi stawia sprawę jasno. Nie ma świata niewidzialnego. Jest tylko świat, którego nie dostrzegamy z powodu niedoskonałości naszych zmysłów. Ciało to tylko szorstka kora duszy. Dusza jednak może widzieć bezpośrednio, używając swojej wrażliwości i tego, co Lévi i kabaliści nazywają diaphane. To, co nazywamy wyobraźnią, nie jest fantazjowaniem, jest to zdolność duszy do chwytania obrazów z wielkiego czynnika magnetycznego, światła astralnego. Lévi wprowadza tu kluczowe rozróżnienie między geniuszem a szaleńcem. Geniusz tworzy wizje analogiczne do prawdy. Jego wyobraźnia jest czysta i przeźroczysta jak szkło. Marzyciel i głupiec widzą zniekształcone odbicia. Ich wyobraźnia jest jak mętne szkło, pełny skaz. Dlatego dla mędrca wyobrażać sobie znaczy widzieć, a mówić znaczy tworzyć. Skąd biorą się sny i wizje? Lévi tłumaczy, że sen to naturalna ekstaza. Podczas snu nasza dusza ogląda panoramę obrazów w świetle astralnym. Jeśli wola śpi, mamy chaotyczne sny. Jeśli wola czuwa, jak w magii, sny zamieniają się w prawdziwe wizje. Koszmary świętego Antoniego czy wizje Swedenborga to według Lewiego mieszanina prawdziwych promieni i fałszywych odbić. Zadaniem wtajemniczonego jest rozplątanie tych nici, oddzielenie prawdy od halucynacji. Lévi wyjaśnia mechanizm ewokacji. Duchy nie przychodzą do nas fizycznie, jak goście do salonu. Za pomocą pentagramu i siły woli mag zmusza je do pojawienia się w jego wizji. Jak to działa? Duchy lub ich odbicia w świetle astralnym zostają wyświetlone przed okiem duszy, diaphane maga. Jeśli duchy żyją, widzimy ich astralne odbicie. Jeśli nie żyją, widzimy odbicie analogiczne do ich duchowej istoty. To tłumaczy, dlaczego zmarli zawsze ukazują się tak, jak wyglądali za życia lub w grobie, bo tak są zapisani w pamięci światła astralnego.
Dlaczego duchy boją się pentagramu? Lévi pyta retorycznie, dlaczego chrześcijański świat kłania się przed krzyżem. Znak sam w sobie jest niczym. Jego moc pochodzi z doktryny i woli, którą reprezentuje. Pentagram jest syntezą sił mikrokosmosu. Duchy rozpoznają w nim symbol mocy i woli. Widząc ten znak w ręku mędrca, człowieka wolnego, czują respekt tak jak słabsi czują respekt przed silniejszymi. To imperium nauki nad ignorancją. Lévi porusza też temat wpływu światła astralnego na kobiety w ciąży. Twierdzi, że silne wrażenia matki mogą odcisnąć się na dziecku. Wtajemniczona kobieta, używając pentagramu i woli, może w ten sposób wpływać na cechy swojego potomstwa, obdarzając je cechami bohatera, Achillesa lub tyrana, Nerona. Podsumowując, pentagram to ostateczny symbol ludzkiej wszechmocy w sferze ducha. Jest to klucz do kamienia filozoficznego i panowania nad własnym losem.